Lej, no lej, na co czekasz? No lej, śmiało! <clears throat> Lej to waluta Rumunii, czyli kraju zamieszkałym przez niemal 20 milionów Rumunów. Jest nieco mniejszy od Polski, a niepodległość uzyskał od Imperium Osmańskiego 9 maja 1877 roku. W Rumunii istnieje największa społeczność cygańska na świecie. Mieszka tu jakieś 8 tysięcy Polaków, a to właśnie Polska podpisała z Rumunią układ o wzajemnej pomocy w razie sowieckiej agresji w 1921 roku. I chociaż Związek Sowiecki faktycznie nas napadł, to rząd polski nie zdecydował się prosić Rumunii o pomoc militarną. Połowa ludności ich kraju zginęła w czasie II wojny światowej. Po I wojnie światowej Rumunia zdobyła teren Siedmiogrodu, ale zmieniła stronę II wojnie światowej, dołączając do hitlerowskich nazistowskich Niemiec. W 1944 roku w zamachu stanu przeprowadzonym przez króla Michaja obalono rząd. Następnie Rumunia zmieniła strony, aby przyłączyć się do sojuszników przeciwko Niemcom. Jeśli marzyło ci się kiedyś, by mieć z 10 baniek, to może zamieszkaj w Rumunii, bo jakieś 100 lat temu, dokładnie w 1917 roku, wydano najmniejszy na świecie banknot o nominale 10 bani. Banknot mierzy 2,75 na 3,8 cm. Narodowym alkoholem jest tuika i palinka. Narodowe zwierzę to ryś. Narodowym drzewem jest dąb. Jednym z bohaterów narodowych Rumunii jest znany z okrucieństwa, ale i waleczności książę Vlad Palownik, pierwowzór literackiego hrabiego Drakuli. Jego imię nosi m.in. elitarna jednostka antyterrorystyczna rumuńskiej żandarmerii. Vlad, czyli syn diabła, głównie znęcał się nad Turkami. Według legendy w 1462 Mehmed II zrezygnował z wyprawy na Wołoszczyznę i zawrócił swoją armię po tym, jak zobaczył 20 tysięcy nabitych na pal ciał wokół stolicy. A łącznie 4 Rumunów otrzymało Nagrodę Nobla i to legendarny zaczarowany flecista Sibiu uratował miasto od plagi szczurów. Witam w kraju, gdzie można kupić wódkę w kartonie 200 ml. Rumunia, 102 fakty, prosto z mostu zapraszam. Najważniejszym miastem Rumunii jest Bukareszt. 4 marca 1977 roku po godzinie 21 trzęsienie ziemi spowodowało śmierć blisko 1600 ludzi. Rannych zostało ponad 11 tysięcy. Było tak silne, że wstrząsy dało się odczuć w Polsce. W samym centrum Bukaresztu znajduje się najstarsze i największe muzeum wsi na wolnym powietrzu. Znajdują się tam domy, budynki gospodarcze, zakłady rzemieślnicze, kaplice, cerkwie, obiekty pochodzące z całego kraju. W tym kraju płaci się już wcześniej wspomnianym lejem, a dzieli się on na 100 banów, nie mylić z bananów. Co ciekawe, banknoty wykonane są z plastiku. W 1935 roku rumuński rząd zakazał pokazywania filmów z myszką Miki. Powodem tej decyzji było przekonanie, że może ona wystraszyć dzieci. Na tej trasie o zawrót głowy bardzo łatwo. Licząca około 151 km Droga transfogarska łączy Sybin leżący w Siedmiogrodzie z Pitesti na Wołoszczyźnie. Uważana jest za jedną z najbardziej krętych dróg świata. Jej budowa zajęła 4 lata. Rumunia ma największą populację niedźwiedzi brunatnych w Europie. W Karpatach żyje jakieś 6,5 tysiąca tych zwierząt. To jedyny kraj w Europie, który nie zakazał na nie polowań. Dla porównania w Polsce żyje jakieś 90 niedźwiedzi, większość w Bieszczadach, a w Alpach może z 16 sztuk. Co ciekawe, 27 maja 2013 roku Rumuni wpisali się do Księgi Rekordów Guinnessa z największą flagą na świecie. Zajmowała ona powierzchnię około 10 boisk do piłki nożnej i łącznie ważyła 5 ton. A co ciekawe, Rumunia i Czad mają identyczne flagi, a kilkanaście lat temu walczyli ze sobą właśnie o nią. W średniowieczu Rumuni znani byli również jako Wołosi, powszechne określenie pochodzenia germańskiego od słowa Wałęsa, używane przez starożytne narody germańskie w odniesieniu do romantycznojęzycznych i celtyckich sąsiadów. Timisoara było pierwszym europejskim miastem, które wprowadziło konne tramwaje w 1869 roku i elektryczne oświetlenie ulic w 1889. Rumunia słynie z balneoterapii, zabiegów leczniczych wykorzystujących wodę. Znajduje się tutaj 1/3 europejskich źródeł, z których można skorzystać w ponad 70 kurortach i uzdrowiskach. Bogactwo podziemnych wód wykorzystuje się tu do leczenia m.in. chorób reumatycznych, schorzeń układu krążenia i niewydolności serca. A teraz będzie o Ceaușescu. W latach 80. XX wieku dyktator Nicolae Ceaușescu niczym faraon zaprzysiągł do budowy swojej siedziby 20 tysięcy robotników, którzy 24 godziny na dobę budowali gmach za ponad 3,5 miliarda euro. Jest to najdroższy budynek administracyjny na świecie, potęgą dorównujący nawet Pentagonowi. Według utalentowanych propagandzistów Nicolae Ceaușescu był synem słońca, budowniczym wszystkiego co dobre i piękne, najdumniejszą jodłą kraju czy wielkim masztem. Potrafił wygłaszać przemówienia naszpikowane jego osobistą mądrością nawet 5 godzin. Pod koniec lat 80., kiedy sytuacja gospodarcza Rumunii była tak tragiczna, że w ramach oszczędności telewizja nadawała tylko dwugodzinny program, ramówka składała się z wiadomości, audycji na temat prac teoretycznych Ceaușescu, wierszy i antologii ku jego czci oraz filmu dokumentalnego. Jedynie 20% ludzi miało w domu telewizor, bo po prostu nie było sensu go kupować. Kiedy dowiadywano się, że w okolicy będzie kochany wódz, niektórzy nawet pryskali drzewa zieloną farbą. Inni wieszali dorodne jabłka na drzewach, a na łąki wpychano dorodne krowy, a wypychano te stare, schorowane. Koniecznie pragnął kontrolować życie każdego Rumuna. Dlatego całe państwo pokryła gęsta sieć podsłuchów.
które były wykorzystywane zarówno przeciwko partyjnym dygnitarzom, jak również zwykłym obywatelom. Od 1978 roku obywatele Rumunii byli zmuszeni do wyrabiania pozwoleń na posiadanie maszyny do pisania, a pobierano również próbki czcionek, żeby móc w razie czego namierzyć tych, co pisywali podziemne gazetki. Mało tego, jeśli chciałeś porozmawiać z obcokrajowcem, to należało wypełnić najpierw stosowny druk, a potem po rozmowie trzeba było się wyspowiadać służbom bezpieczeństwa. A już całkiem było przechlapane, jeśli powiedzmy jakaś Rumunka się zakochała w kimś z zagranicy. Wówczas to sam Nicolae musiał już wydać zgodę. Rumuńska gimnastyczka Nadia Elena Comaneci natychmiast stała się sportową ikoną, kiedy zdobyła pierwszy doskonały wynik w gimnastyce. Historia jej działalności sięga 1976 roku, kiedy to na Igrzyskach Olimpijskich w Montrealu zdobyła w sumie 3 złote medale. Giuliano Stroe, nazywany najsilniejszym dzieckiem na świecie, dziesięciolatek, który ma na swoim koncie 2 rekordy Guinnessa, mięśnie ze stali i prawie 4 miliony facebookowych fanów, pochodzi właśnie z Rumunii. Ojciec Giuliano rozpoczął z nim treningi w bardzo młodym wieku, obecnie trenuje też jego młodszego brata, Claudio. Zaczął intensywnie treningi jeszcze wcześniej niż starszy brat w wieku 2 lat. Narodowym sportem Rumunii jest nic dziwnego gimnastyka. Na ulicach Rumunii mieszka tysiące bezdomnych psów. Wewnątrz starych kopalni soli Turda w Transylwanii w Rumunii znajduje się największe na świecie muzeum kopalni soli. Rumuński wynalazca i pionier Henry Coanda zaprojektował i zbudował w 1910 roku pierwszy na świecie samolot odrzutowy, znany jako Coanda 1910. Zademonstrował go publicznie w drugim międzynarodowym salonie lotniczym w Paryżu. Rumunia posiada wiele aktywnych wulkanów. Mogą one mieć wysokość zaledwie 6 metrów i nie mogą rozpalać ognia, ale rumuńskie wulkany są bardzo fotogeniczne. Rumunia posiada najwyższy drewniany kościół w Europie. W małej wiosce na północ od Rumunii mieszkańcy Maramuresza wyrzeźbili w drewnie szereg starych kościołów. Rumuński cmentarz Wesołych, położony w Sapanta w powiecie Maramuresz, jest najbardziej kolorowym cmentarzem na świecie. Pewnego dnia utalentowany miejscowy rzemieślnik Stan Ioan Patrasz zaczął wykorzystywać swoją kreatywność do produkcji kolorowych drewnianych krzyżyków, które malował i pisał wiersze o życiu swoich klientów. Rumunia także posiada znaczne zasoby naturalne: ropę naftową, gaz ziemny, węgiel, żelazo, miedź i boksyt. Przemysł metalowy, petrochemiczny i maszynowy to główne gałęzie przemysłu. Wiktor Miron, mieszkaniec Kluż-Napoka, wyszedł do władz miasta z propozycją, aby pasażerowie czytający książkę w komunikacji miejskiej podróżowali za darmo. Propozycja ta była rozpatrywana przez burmistrza miasta, który po roku opublikował ją w internecie. Spotkała się ona z ogromnym zainteresowaniem i zebrała sporo pochlebnych opinii. Propozycja ta została wprowadzona w życie na okres 4 dni między 4 a 7 lipca 2015 roku. Każda osoba czytająca książkę w autobusie czy tramwaju jechała za darmo. W niewielkiej z kolei miejscowości Biertan, leżącej w centralnej części Rumunii, znajduje się kościół z dość specyficznym pomieszczeniem. Funkcjonowało ono przez blisko 3 stulecia, począwszy od XV wieku. Zamykano w nim małżeństwa chcące się rozwieść, stąd nazwa Pokój Pojednania. W pomieszczeniu tym znajdowało się jedno małe łóżko, jedno krzesło, jedna łyżka oraz miska. Jak informują źródła, po takim areszcie na rozwód zdecydowała się tylko jedna para. Z kolei corocznie, pierwszego dnia marca w całym kraju panuje wyjątkowo atmosfera. Wszystko za sprawą Martisor, czyli święta wiosny. Wtedy też Rumuni są wyjątkowo życzliwi, składają sobie wzajemnie życzenia, uśmiechają do osób, których nie znają oraz wręczają sobie prezenty. Symbolem tego święta jest wykonana ze sznurków biało-czerwona kokardka. Panowie noszą ją przypiętą do ubrania na wysokości lewej piersi. Panie zaś obwiązują nią nadgarstek. Tego dnia to głównie mężczyźni wręczają prezenty kobietom. A na koniec w Rumunii nie obchodzi się święta zmarłych w postaci, jakiej jest ono nam znane. Zamiast tego każdy pamięta o grobach swoich najbliższych w dniu, który sam uzna za stosowny. Z reguły jest to data pochówku bądź inna ważna data kojarząca się ze zmarłym. Tego dnia rodzina spotyka się na nabożeństwie w kościele, podczas którego święcone jest jedzenie. Następnie wszyscy odwiedzają grób zmarłego, gdzie dzielą się poświęconą żywnością. Dzięki za obejrzenie materiału, jak się podobał, dajcie kciuki do góry, jak nie, to w dół, a jak średnio, to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Ja dziękuję za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę zmienia wszystko, a my się widzimy już przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was obdaruje kogoś prezentem, tak jak w ten dzień wiosny w Rumunii. Tymczasem to tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.